Hej, w tym filmiku pokażę Wam moje rzeczy handmade z Violetty, które zrobiłam dawno, nie wczoraj, nie dziś, bo będzie jeszcze jeden filmik z tymi rzeczami, to są, które dzisiaj wczoraj zrobiłam, więc jeszcze mogę zrobić, a teraz te, które są. Pierwszy jest taki portfel, taki tam jest oklejony, widzicie? O, on się odkleja, widzicie, to jest Hannah Montana. Muszę to jakoś zrobić. Jest na rzepę. No, to jest taka kieszonka. Taka i taka. Tutaj się da coś włożyć. I to jest tyle z tego. <laughs> Okej. Teraz mam taki podkreślacz. Wiecie, różowy. Później mam strugaczkę. Jest motylek. Później mam gumkę. No taka jest różowa, jeśli widzicie, jeśli macie dobry wzrok. Później mam pióro. Tu nakleiłam inną naklejkę z Violetty. Później mam album z Violetty z naklejkami. Pokażę wam też naklejki. Mam takie. Takie to zrobiłam sama. Są metaliczne. Tu mam takie, tu była jeszcze Violetta z pierwszego sezonu, ale ją wykorzystałam do zawieszki, no wam pokażę. O, i no pokażę wam, że mam tu. Okej. Później mam taki pamiętnik. I tak. I tu mam, widzicie, tu jest love. Tu mam Violetta. Mam smutna Violetta, wesoła Violetta. Taki fajny. Okej, oglądajcie. Na każdej stronie pisze Violetta. Tam tekst En mi mundo. Jest taki rysunek. Taki, wiecie, księżniczką zamkniętą wieżę. O, jej, za dużo mi się. To są moje takie. Dam wam listeczki. O. Teraz są, widzicie. Po prostu ludzie tutaj urwałam stronę i widzicie, co mi się stało.
I z tyłu widzicie, popatrzcie. Nie pytajcie, skąd mam te różne zdjęcia. Od razu mówię, że no na przykład kilka jest wycinkami z gazety. Niektóre są naklejki. Na przykład ta to jest naklejka. Ta też była naklejką. To akurat wycinka z gazety. I to jest naklejka i to. Okej. I numer, numer, tu mam plan lekcji. Tu mam taki Violetta. Tylko, w którym trzymam magnesy, otworzę. Na zakładce mam serduszko, które wam pokażę. Serduszko. Czekajcie. I tu mam magnesy, które sobie można przykleić wszędzie, na grzejnik mu też. Taki, taki i taki, ten mi się najbardziej podoba. Tak. Jeszcze gdzieś indziej. Tu mam plan lekcji. Nie plan lekcji, tylko. Później mam taki notesik, który zrobiłam już dawno. Temu Violetta. Ma cztery kartki. Mam ten notesik, który widzieliście. Tu mam inną naklejkę, którą sama zrobiłam jak właśnie Violetta. Tutaj zrobiłam dużo różne rzeczy. Tu jest takie, tu są, tu są takie, tu jest Tomasz, Leon, Nati, Maxi, Ludwik, Viola i dalej nic nie mam. Teraz mam szafkę z jej, jakie psy. Te pudełko już widzieliście, tak bo robiłam przed kamerą. Kamerą. I pokażę wam, co w nim mam. Pamiętnik, który przerobię. Nie będę pokazywać w środku, bo myślę, mam takie swoje zapiski. Początek i takie. Tak, tu mam nowe. Je. Tu się mam zapisanego. Połowa już prawie, że. No i tu skratkę. Tu mam zeszyt z rysunkami.
Mam tylko pięć, ale okej. Kocham się popytać, no to ja wolę zrobić na zawieszkę. Ale mi się nie udało. Później mam... Kurde. Nie później, tylko wiecie, jak później. Teraz mam taki portfel. To jest kwadracikowa, nakleiłam wycinki z gazet. To ma taką zawieszkę. Taką, znaczy kieszonkę. No i to wszystkie rzeczy z Violetty Hendmade. To do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!